Jakub Będkowski, Zakład Ratownictwa Medycznego, Wydziału Nauk o Zdrowiu. 8 minut chciałem poświęcić na zaprezentowanie możliwości kształcenia poprzez wirtualną rzeczywistość. Od mniej więcej roku, dzięki uprzejmości Centrum Innowacyjnej Edukacji Medycznej, korzystamy ze sprzętu do wirtualnej rzeczywistości, do realizacji zajęć poprzez wirtualną rzeczywistość i już mamy pewne doświadczenia. Prezentacja opiera się na naszych doświadczeniach zajęć, prezentacja opiera się również na przeglądzie literatury, ponieważ nie jest to metoda nowa, od lat funkcjonuje w kształceniu i są już pewne bardzo dobre wyniki potwierdzające jej skuteczność. Plan prezentacji krótkiej, tutaj mamy informację, troszeczkę powiemy o tym, czym ten VR faktycznie jest. Na sposobie kształcenia studentów, głównie kierunków medycznych, pokażemy możliwości. Ja bym chciał, żeby tutaj każdy sobie przejrzał te możliwości i być może znalazł jakieś pole do uwzględnienia ich w swojej dziedzinie. I oczywiście tutaj w podsumowaniu podzielę się własnymi obserwacjami oraz refleksjami, jak to wszystko wygląda, jak u nas funkcjonuje. Ogólnie wirtualna rzeczywistość, żeby skrócić, nie opisywać, co to jest symulacja komputerowa, wprowadzamy w studentów w grę, w komputerową grę, czyli coś, co oni lubią tak naprawdę. Oni po założeniu gogli są bardzo zadowoleni. Jest to rzecz, która jest bardzo atrakcyjna. Bardzo szybko się asymilują, bardzo szybko się uczą. Samouczek wprowadza ich, po 5 minutach w pełni są w stanie z tego korzystać. Mają pewne obawy ci, którzy nie grali wcześniej w takich zestawach, jak faktycznie będą sobie radzić. Natomiast jeżeli chodzi o tutaj obsługę tego urządzenia, jest to obsługa intuicyjna. Nie trzeba za bardzo myśleć, system podpowiada, który przycisk nacisnąć i wiemy, jak sobie mamy z systemem poradzić. Na uwagę zasługuje to, że składa się na VR oprogramowanie oraz sprzęt. Sprzęt się kupuje jeden, czyli nie są to jakieś duże koszty, natomiast programów różnych do nauki w różnych dziedzinach można naprawdę wiele zastosować. Jeszcze chwilka definicji. Czasami są to wirtualne jakieś jaskinie, czasami jest to wirtualność rozszerzona o jakieś środowisko, to też powiemy, jak ewentualnie można te możliwości wykorzystać. Najczęściej są to jednak kontrolery, które trzymamy w rękach i gogle, które wprowadzają nas w to środowisko wirtualnej rzeczywistości. Na podstawie kilku takich przykładów chciałem pokazać, co można ewentualnie zrobić i czego się uczyć. Od lat, nie jeszcze nie u nas, tak, ale od lat są uczeni studenci anatomii. Oni serce mogą sobie z pacjenta wyjąć, pooglądać, pociąć, zobaczyć, jak faktycznie wyglądają te struktury. Mało tego, przeprowadzane są zabiegi chirurgiczne, czyli chirurdzy nie nabywają umiejętności manualnych, nie będziemy się tu oszukiwać, ale proceduralne, jak te wszystkie struktury wyglądają, co zrobić po kolei, mogą sobie oczywiście tutaj to przećwiczyć. Te zdjęcia, które są niżej, to są już zdjęcia tomografii komputerowej przełożono na wirtualną rzeczywistość. Tak, już może trochę odchodząc od dydaktyki, planuje się zabiegi chirurgiczne, żeby ewentualnie zobaczyć, jak te struktury wyglądają, co zmienić, jak się zachować podczas operacji, czyli też wiele można się z tego nauczyć. Prostsze procedury pielęgniarskie. Tak jak mówiłem, nie zawsze student ma okazję na zajęciach uczestniczyć, zaangażować się i tutaj oczywiście nie zawsze jest taka możliwość, żeby on zbadał pacjenta, tak, czy wykonał jakąś procedurę. Można założyć mu gogle, można kupić oprogramowanie, będzie mógł przez to przejść, chociaż w wirtualnej rzeczywistości, żeby nie stresować się tak, jak będzie to wykonywał normalnie. Jeżeli chodzi o te możliwości takie dydaktyczne, możemy sobie utworzyć gotowe scenariusze, przygotować wszystko, możemy wpuścić kilku studentów jednocześnie, możemy wprowadzić system oceniania. My musimy przy studencie stać, pilnować, czy on zrobił wszystko dobrze. System policzy punkty, oceni, co wykonał prawidłowo, co wykonał źle. Wielokrotnie można powtarzać scenariusz. To też bardzo prowadzącym zabiera czas. Jeżeli chodzi o oszczędność czasu, to te możliwości są nieograniczone. Wielokrotnie student może to zadanie powtórzyć, poprawić i system sam oceni, czy zrobił to dobrze, czy źle. Oczywiście studentowi można towarzyszyć. Tutaj wyniki kilku badań, tak jak to tam mniej więcej wygląda, także oczywiście prezentacja będzie dostępna, będzie można sobie to zajrzeć, czas nas goni. Kilka czynności, których uczymy. Podstawowe czynności resuscytacyjne. Proszę zauważyć, że przewrotnie wirtualna rzeczywistość trochę urealnia to, co ćwiczymy na suchych fantomach. Tak, fantom jest to taki kawałek plastiku, nie ma twarzy, nie ma grymasu, nie ma mimiki, nie zmienia się tam skóra, nie widzimy, jak wygląda. Tutaj tak naprawdę ten uczestnik musi się zmierzyć z człowiekiem, który jest siny, który wygląda, jakby nie żył, także te warunki, otoczenie znacznie pozwalają się do tej sytuacji zaadoptować i później im rzeczywiście w sytuacji rzeczywistej właściwie zareagować. Wyniki, jak to wygląda w szkoleniu BLS-u, już są obiecujące. Jak można jeszcze rozszerzyć tą wirtualną rzeczywistość? Czasami taki fantom, żeby nauczyć czynności manualnych, można zakotwiczyć w wirtualnej rzeczywistości, czyli w tej symulacji. Faktycznie wtedy student będzie musiał tego fantoma dotknąć, będzie musiał uciskać klatkę piersiową tak jak trzeba i będzie to sprawdzone, tak? Czyli oprócz tego, że jest w świecie wirtualnym i widzi, jak ten pacjent wygląda, jest część rzeczywistości, która jest zakotwiczona w wirtualnej rzeczywistości i może rzeczywiście ją dotykać, może coś z umiejętności manualnych przećwiczyć. Samodzielnie lub zespołowo można wprowadzić kilku studentów do gry. Mogą zespołowo wykonywać czynności i to bardzo zaawansowane. To nie jest tak, że one wykonują tylko proste czynności. Zdarza się, że te czynności są bardzo trudne i że jest ich bardzo dużo. Mogą się ze sobą komunikować, widzą swoje awatary i wykonują czynności trudne zespołowo, komunikują się, także te umiejętności twarde, proceduralne z wiedzy są uczone. Tak samo te umiejętności miękkie, komunikacyjne, komunikacji z pacjentem również można wykorzystać. Tu taki slajd medycyny pola walki. Ciężko jest czasami kupić helikopter albo jego atrapę, z kamizelki, sprzęt, wprowadzić studentów, to są ogromne koszty. Można wprowadzić je w ten sposób, żeby w środowisku wirtualnym je przedstawić. Jest to na pewno też łatwiej później takim studentom, którzy realizują zadanie, odnaleźć się w warunkach rzeczywistości. I przykład badania ćwiczenia umiejętności miękkich to jest pacjent, który wszedł do szpitalnego oddziału ratunkowego, do poczekalni i po prostu jest agresywny i trzeba sobie jakoś z nim poradzić. Czyli oprócz tych umiejętności technicznych, proceduralnych również umiejętności miękkie. Podsumowując, prosta obsługa techniczna, samouczek, programy, intuicyjna obsługa szybko pozwalają nam zaadoptować się i odnaleźć. Rzeczywisty wygląd otoczenia pacjenta, realizacja gotowych scenariuszy, samoocena, można wspierać kilku studentów, którzy jednocześnie tam działają. Oszczędność czasu, zasobów, oszczędność naszego czasu przede wszystkim i tak jak mówię, wiele umiejętności. Nie mówię, że to jest taka metoda idealna. Oczywiście nie mówię, żeby zastąpić wszystko, tylko ją dołożyć jako metodę dodatkową, ponieważ też posiada swoje ograniczenia. Tam nie wszystko zrealizujemy przez wirtualną rzeczywistość. Kończąc w prezentacji ująłem kilka z takich linków, gdzie można zobaczyć, jak ta wirtualna rzeczywistość działa. Natomiast podczas kształcenia 6 studentów można się też również spokojnie kawę napić, także zachęcam serdecznie do zainteresowania się wirtualną rzeczywistością. Dziękuję bardzo.